23 września 2011 roku, 21:30. Bóg Ojciec. Antychryst i nowa światowa waluta. Moja córko, chociaż świat może obawiać się ostrzeżenia, musi uznać, że proroctwa zawarte w Księdze Apokalipsy wypełniają się na waszych oczach. Państwo Kościoła Świętego jest zagrożone, podobnie jak państwo Izrael. Proroctwa się wypełniają, gdy świat będzie rządzony przez Antychrysta, który będzie próbował kontrolować was poprzez nową światową walutę. Kiedy tylko i jeśli będziecie kontrolowani w ten sposób, będziecie także kontrolowani w każdy inny sposób. Ostrzeżenie wstrzyma to i inne potworne okrucieństwa planowane przez globalne siły, które pozostają poza zdolnościami rozpoznawczymi moich dzieci na całym świecie. Jako niewinne pionki w grze niestworzonej przez was, będziecie chronieni moją ręką sprawiedliwości. Powstańcie, moje dzieci, i poprzez modlitwę walczcie z tym ciągiem zła. Globalna kontrola i prześladowania, planowane właśnie w tym momencie, mogą być oddalone poprzez modlitwę. Nie wszyscy z was mogą być lub będą uratowani. Taki jest zacisk, który Antychryst będzie trzymał nad wami. Moje dzieci, szatan nigdy nie wygra. Nie została mu udzielona moc, a ponieważ jego uścisk zaczyna się rozluźniać, będzie teraz ciągnął ze sobą tak wiele dusz, jak tylko zdoła do otchłani piekła. Płaczę z głębokim smutkiem za moimi pięknymi istotami, które stworzyłem, i tymi właśnie moimi drogocennymi duszami. A gdyby oni tylko posłuchali prawdy. Naukowe badania są nonsensem, bo żadna nauka nie zastąpi rzeczywistości mojego boskiego królestwa. Żadna osoba na ziemi nigdy nie będzie w stanie zgłębić piękna i cudu, który czeka na was wszystkich, bo nie da się go opisać w ludzkich kategoriach. Wkrótce zrozumiecie plany, które powziąłem, aby ocalić świat z rąk zwodziciela. Kocham was wszystkich i będę chronić moich wyznawców na każdym etapie, podczas wszelkich planowanych prześladowań. Patrzcie na mnie, otwórzcie ramiona i pozwólcie mi trzymać i chronić was wszystkich. Moje dzieci, kto wierzy we mnie, nie musi się niczego obawiać. Wasz umiłowany Stwórca, Bóg Najwyższy, Bóg Ojciec.